W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie Chowaj się i szukaj, a jest ze mną Maciek. O!
Siema!
Tak, zobaczcie, jesteśmy takimi malutkimi ludzikami i musimy się schować w tej wielkiej kuchni. Maciek, zostaw to moje złoto, nie wykorzystuj tego, że mówię widzom.
Wszystko jest moje!
Dobra, <laughs> musimy znaleźć jak najlepsze miejsce na kryjóweczkę w tej kuchni.
<laughs>
Powiedzcie, gdzie byście wy się najlepiej schowali? Maciek, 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 gdzieś byś się schował? Gdzie się schowasz?
Nie wiem, uciekam chyba pod dywan albo coś. Nie wiem, czy to jump pad jakiś? Jump pad to jest, tak wiedziałem.
A tak, bo przecież normalnie jesteśmy tacy malutcy, żebyśmy nie udało nam się wskoczyć na ten stół.
<clears throat> Tak, ale mamy tylko piętnaście sekund na schowanie się, lepszą miejscówę, a ja już nie mam lepszej miejscówki.
<laughs> Ja w ogóle nie mam miejscówki, Maciek. Ta kuchnia jest, wszystko jest na widoku w tej kuchni.
Ta, dobra, ja się schowałem, o, pod szafką była no moneta.
No nie, jeszcze znalazł monetę, no nie wierzę, no.
I kto będzie nas teraz szukać?
No bo ten, wydaje mi się, że taka jedna, wiesz? Dobra, dobra, mamy cztery minuty, żeby nas nie znalazła. Musimy zrobić wszystko, żeby nas nie znalazła.
No. Ja się schowałem, jedna osoba od nas skacze w ogóle cały czas, jakby się nie bała tego, że zostanie przyłapana i złapana. No jak to jest?
Maciek, chodź do mnie, schowałam się na regale za książką.
Nie ma opcji takiej, że ja przebiegnę taki dystans.
Ale ona jest zielona, nie będzie ci tu widać.
Dobra, biegnę, biegnę, dobra, dobra, dobra. A widziałeś tą, co szuka? Jak ona wygląda?
Ona miała chyba różowe włosy i ona będzie miała taki e, napis nad sobą it, wiesz?
<clears throat> It. No dobra, gdzie, gdzie są te książki?
Tutaj, tutaj.
Biegnie, ona biegnie do ciebie chyba.
To nie, to nie ona.
Widziałem ją. No to dobra, co mnie straszysz?
Mówię różowe włosy.
Aha, no dobra, pomyliłem, dobra, biegnę już.
Dawaj, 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 dawaj. Widzisz, tu jest bardzo dobra miejscóweczka.
Nie, no dobrą znalazłaś w sumie miejscówkę.
No.
Będziemy mogli sobie tak fisiu-misiu robić i lewo w prawo uciekać.
Tak. No, no właśnie, no właśnie, Maciek. Mówiłam ci.
Ej, możemy obserwować innych, jest! Od, ty, można po prawej stronie obserwować, gdzie biega. Ona jest przy piekarniku teraz.
A, no to mamy całkiem duże szanse. A to ona, sorry, ona jest blondynką, ale ma różowy strój.
Uuu, goni, goni, goni!
No, ale to ciekawe, jak to wygląda, że ten. Ona musi kogoś złapać, nie? My jesteśmy tutaj.
No, ona musi zła, ona musi to, do, dotknąć, zobacz, tak jak ja ciebie teraz złapię.
Ona jest koło ekspresu na kawę. Ej, w ekspresie na kawę jest moneta! Maciek, wiesz?
Widzę, ale, ale...
Ej, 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 dobra. Yy, uważaj, bo ona jest nad nami i można zobaczyć. Przybliż się do tej książki!
Jak to może nas zobaczyć, jak nad nami?
No bo chodzi o to, że z góry może nas zobaczyć, a ona idzie po całej długości tego ten, zlewu. Zobacz, gdzie ona jest. Tam jest nasz regał, w którym jesteśmy.
Dobra, schowałem się, schowałem. Jaki regał, w którym jesteśmy? Co ty gadasz za rzeczy jakieś tutaj?
No, ja zaraz ci powiem, czy ona nas zobaczy ze swojego widoku.
No zaraz zobaczę, no zaraz zobaczę, Ska skaczę.
Ona jest przy regale!
Dobra, skoczyła tutaj, dobra, nie ruszaj się, nie ruszaj się, spokojnie, nie ruszaj się.
Dobra, nie ruszaj, nie ruszam, nie ruszam, nie ruszam, nie ruszam. Patrz, patrzcie, patrzcie, jak ona jest blisko.
Biegnie, biegnie, biegnie tam.
Patrzcie, jak ona jest blisko. Ja mam Maciek pełno w gadkach.
Ale pomiędzy, jakbyśmy biegali w sumie tych y, nóżek, to ona by nas nie widziała też, nie?
Myślisz?
No, a mamy dwie minuty jeszcze fajnego chowania się tutaj.
Robimy jej, robimy jej pranki, będziemy sobie biegać przed nią i uciekać?
Skoczyła do góry.
Tak, widziałam, widziałam.
Jeszcze wyżej.
Jest.
Poczekaj, poczekaj, trzeba ją zaobserwować. Ona po stole biega. Może nas znaleźć, poczekaj. Bo ona szybciej biega niż my, wiesz o tym, nie?
Dobra. <gasps>
Jo, teleportowało ją jeszcze wyżej na tych regałach. I teraz ona od góry szuka i patrzy na nas.
Tak, tam są teleporty.
I teraz widzi...
Ej, ale powiem ci, bardzo ciężko tutaj kogoś zna.
O.
Maciek!
Biegnie ona do nas, biegnie!
<laughs> Chodu!
Biegnie!
Chodu!
Nie! Czemu za mną? Czemu za mną?
<laughs> Dobrze, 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 Maciek, poświęć się!
Aj, złapała mnie, złapała mnie! Mam nadzieję, że dasz, dasz radę jej uciec.
<laughs> Ale nie, ja wiem jak na długo. Ej, kwiatek to teleport na stole.
Wiem, zeskocz, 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 zeskocz!
Wiem!
No i biegnij znowu, biegnij znowu.
<laughs> Gdzie ona jest, Maciek?
U góry nad tobą, u góry nad tobą jest.
Czyli mam iść na stół, czy nie?
Tak, bie- czekaj, czekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj, bo ona myśli, ona myśli, myśli.
<laughs>
U góry na regale stoi.
A dobra, ale to co mi zrobi?
No zobaczysz, jak ci skoczy.
<laughs> Ale patrz, ja teraz ucieknę tutaj.
Ta, dawaj ją, dawaj, ile masz jeszcze sekund? czterdzieści pięć sekund.
Tak, ja to wygram, ja to wygram. Czekaj, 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 czekaj. O nie! O nie!
Ona oszukała, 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 oszukała.
Oszukała mnie! Oszukała mnie!
Nie, jest u góry na regale, jest u góry na regale, biegnie za tobą.
A, nie! Maciek, nie!
Ja, trzydzieści sekund, nie.
Ona szybciej po prostu biega. Maciek, jesteś szukającym!
Nie! Tu musicie się chować, bo inaczej was złapię.
Maciek, masz mnie nie znaleźć. <laughs> Nie pozwalam.
Macie dosłownie pięćdziesiąt pięć sekund.
Ej, ale zobacz, jak zrobili z ciebie takiego, że wyglądasz jak jakiś taki random.
No dyskutuj, dyskutuj dalej, spokojnie, zaraz was złapię.
Hej! <laughs> Mnie nie możesz. <laughs>
Zaraz was złapię, wszystkich złapię tu po kolei, co myślicie?
Ej, gdzie, gdzie się chować, gdzie się chować, gdzie się chować? Gdyby Maciek był Maćkiem, a nie jest Maćkiem, to gdzie by on poszedł?
No.
O nie, tutaj jest słaba kryjówka, to jest bardzo słaba kryjówka.
Masz dosłownie trzydzieści pięć sekund na zastanowienie się nad tym sensem.
Maciek, wiem ile mam sekund, bo też widzę ten zegar.
No, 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 no.
No. Tak, tak, a co ty myślisz, że ja nie widzę? No ja nie zdążę się schować. Dlaczego tak wolno biegam? Dobra, mam pomysł. Tu się schowam, tu mnie nie znajdzie.
Cała wasza piątka tam biegnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
<laughs> Tu mnie, e, tu mnie nie znajdzie.
Pięć osób widzę.
Nie ma opcji, że Maciek mnie tu znajdzie.
No na pewno ty, że się nie zdziwiła.
Dobra. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, obserwujemy Maćka, gdzie biegnie.
Biegnę szybciutko sobie tutaj, łapię pierwszą osobę.
O, dobra, dobrze jest. O, brawo Maciek, brawo Maciek, ale powiem ci, że mnie z tego kątu nie widać i bardzo mnie to cieszy.
Sobie złapałem pierwszą osobę. Łapię drugą osobę teraz.
O, o.
Drugą osobę złapałem i łapiemy trzecią osobę.
Ej, ty jesteś bardzo dobry w tego berka.
La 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 la.
<laughs> Dobrze, bierz go! Patrzcie, patrzcie, patrzcie ile razy przebiegł, przebiegł tyle razy obok mnie i mnie nie widział.
Jest! I czwartą osobę gonię.
<laughs>
Spokojnie, czwartą osobę już gonię. Zobacz. O!
O, wow.
Jeszcze trzech teraz jeszcze żyje, tak? Teraz trzeba was wyłapać wszystkich.
W tym... O, o.
O, dobra, spoko. Już widziałem jedną osobę, na którą właśnie teraz będę polować w tym momencie.
Kogo? Kogo ty widziałeś? Bo ja tego nie widziałam.
Na sztandze chłopak się jeden schował, ale go zaraz złapię.
Tak, na sztandze?
Let's go!
<laughs> Dobra.
Jest, zeskoczył mi na te beczki.
Biegnij, Rózia, biegnij, coś w nóżkach króciutkich, malutkich.
Czekaj, którędy on tamtędy cwaniaczek pobiegł?
<laughs>
Aha, dobra, ty cwaniaczek, tamtędy pobiegł.
Biegnę, biegnę, schowam się przed Maćkiem.
Jak ja go mam złapać bez tego jumpa jakiegoś lepszego?
Nie wiem, Maciek, musisz odkryć, gdzie jest jump, a ja się idę dalej. O!
Tarananananana.
O, gościu uciekł przede mną, bo myślał, że jestem item.
Taranananana.
A ja nie jestem item, gościu.
I let's go! Lepimy go, łapiemy go!
O, jaka super kryjówka!
Łapiemy go!
O, Maciek nie umie wskoczyć, Maciek nie umie wskoczyć.
Nie, ciekawe, ciekawe, ciekawe jak to można skoczyć.
<laughs> O, ud-
Jest! Skoczyłem, mam go, mam go, mam go!
Ej, to zostały ci... Ja?
Dwie, je, tylko Rózia mi została!
O nie!
Rózia, Rózia!
<laughs> Proszę, nie znajdź mnie!
Gdzie ty tam jesteś?
Nie, z... <laughs> nie znajdź mnie, nie możesz mnie znaleźć.
Jakbym był Rózią, to bym się schował za telewizorem.
Nieprawda, wcale mnie tam nie ma.
Albo bym uciekł po prostu do góry w tym momencie, kiedy myślisz, że on jest w telewizorze.
<laughs> Nie ma mnie za telewizorem.
Nie macie za telewizorem. Gdzie jest ten teleport? By przyznać do mnie.
A co ty widziałeś mnie, że byłam w telewizorze?
Ja widziałem, jak wcześniej biegłaś.
O ty! Naprawdę?
Ale jest problem, bo nie wiem, jak się teleportować do góry.
Ej, bardzo dobrze. O, o. O, o, widzę Maćka, widzę Maćka. Widzę Maćka.
Gdzie, gdzie ona mnie widzi? Gdzie ona mnie widzi? Gdzie ona mnie widzi? Bo jest na krześle i już się łapie!
<laughs> Chodu!
Agagi, agagi, gagri.
Chodu, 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 chodu!
Uciekaj! Uciekaj, ile sił w nóżkach masz! Ja nie wiem, jak się skacze, żeby cię złapać w ogóle, ale dobra. E, e, e.
Gdzie? A ty tam jesteś! Zostaw mnie!
A, ci zasłaniara...
Zostaw mnie!
Złapię cię, czy tego chcesz, czy nie.
Nie, z... ja się nie... Ja się nie zgadzam!
Złapię cię, czy tego chcesz, czy nie.
Nie zgadzam się! E, dziura! Właź do dziury, dziury! Rózia, do dziury, do dziury! Aaaa! On mnie goni! O nie, ślepy zaułek!
O nie, gdzie ty teraz uciekniesz?
Nie! Maciek, Maciek!
Nie dasz rady, nie dasz rady, zobacz, czterdzieści sekund.
No tu jest ślepy zaułek, nie mogę stąd wyjść. Przejdę koło niego, nie zauważy. O nie! No, a jak znajdę kogokolwiek, będzie super, bo ja to wiesz. Ej, zamienili mnie w faceta, ja się nie zgadzam.
Hi.
To nie jest hi, hi, ja się nie zgadzam.
Hi.
Ej, ja...
Hi.
A ty tu skaczesz? Cześć, Maciek! <laughs> Cześć, Cześć Maciek.
Hi. Hi.
A co to?
A monety se pozbieram.
<laughs> Ej, a w ogóle mam zdolność zamrażania. Ciekawe, o co w niej chodzi, nie?
No, że będziesz mogła zamrozić. Pewnie o to będzie chodziło.
O, odda... O, ale ty, jakie cheaty. Jak oddalę w odpowiedni sposób mapę, to wszystko widzę.
No właśnie, my tak robiliśmy, ja tak robiłem i dlatego wiedziałem, gdzie pobiegliście we wszyscy.
Okej, widzę, a widzę, gdzie biegniesz.
No nie!
<laughs>
No nie, no tutaj miałaś kąt na to.
Tak.
Do widzenia, do widzenia.
Trzy osoby tam pobiegły. Raz, dwa, trzy. Jedna tutaj. Maciek teraz się chowa za puszkę z <laughs> fasolką, okej.
Dobra, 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 dobra. Mam pięć sekund, żeby jeszcze fajnie się zmienić, także powodzenia.
<laughs> O, ona pobiegła, a dwie osoby pobiegły tutaj, a jedna tutaj jest obok ten. No dobra, zaczynamy tą przygodę.
No, zaczynamy, zaczynamy, zbieramy monety i zaczynamy.
Ej, pa, mam już jedną osobę, ale super!
Nie, dlaczego tak szybko?
No bo była obok mnie. <laughs>
Aha, no dobra, dobra, dobra.
Ale, ej, ale powiem ci, że jak byłam tym, co się chował, wydawało mi się, że osoby, które szukają, to szybciej biegają, ale jak jestem tą osobą, która szuka, to tak się to wydaje bardzo wolne.
No. Bo mi się wydaje, że mają jakieś, wiesz, kupione rzeczy po prostu, nie? A my nie.
O, mam, mam, mam drugą osobę. O, mam trzecią osobę.
Czemu tak szybko masz te osoby?
Mówię, bo, bo wybiegły z tej kryjówki za butelkami, do których ty się też chowałeś.
A, no, znaczy chciałem.
Chować chciałeś. A powiem ci całkiem przy, całkiem przyzwoite kryjóweczka, ci powiem. Dużo tu butelek.
Znaczy, znaczy chciałem się schować, ale nie dałem rady.
<laughs> Nie, nie wyszło ci? Czy co?
Nie, bo wiedziałem, że możesz mnie tam złapać i wiesz jak to jest. Lepiej tam nie biec, nie?
No bo, no bo ci sprzedałam informację.
No tak, i co myślisz, że ci tam jestem, tak?
Nie, no nie macie tam, bo widziałam, że pobiegłeś gdzieś indziej.
A skąd wiesz, że pobiegłem gdzie indziej?
Bo widziałam. Jeszcze nie, jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś na pewno.
Aha. No. No gdzieś na pewno pobiegłem, ale ci nie powiem gdzie, no, no, no.
<laughs> Tu nie. Tu nie. Maciek, no weź daj powiedz chociaż ciepło zimno. Bo został mi...
Nie powiem ci ani ciepło, ani zimno.
Czekaj. Gdzie oni mogą być? Maciek. Ktoś mi mówi hi.
O, o.
Hi.
A, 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 a. Ale ty z słuchawek nie umiesz korzystać, także wiesz.
No bo dla mnie te dźwięki to nic nie znaczą, ja nie umiem po dźwiękach.
No ja wiedziałem od samego początku, nieważne, można do ciebie gadać, mówić hi, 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 a i tak tutaj nic nie, nie, nie odkryjesz nowego, nie?
<laughs> No i dobra, dobra, i co?
No, no, no i, i jajeczko, i szukaj kogoś, no.
<laughs> Ej, co to, co to za miejsce?
Jakie miejsce?
No, Maciek, ktoś do mnie hi mówi.
No i co, nie umiesz go znaleźć, czy co?
O, widzę, ale jak tam wejść tak wysoko?
A ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ej, ale on jest na automacie, wiesz jak wysoko?
Na automacie ktoś jest?
No.
Uuu, to nawet nie wiem, jak wchodzić do automatu i nie wchodzić do automatu.
Wow!
<clears throat> Co?
Tu można skakać wysoko. Ale powiem ci, no nie no, ja nie wiem jak on tam wszedł.
No widzę cię, ale i co z tego, skoro nie mogę cię dotknąć?
<laughs> A na automacie widzę go tam, no, skubaniec, skubaniec.
<laughs> No i widzisz, ale widzisz jak mega?
No widzę, widzę, widzę jak mega.
A ty gdzie jesteś? Możesz mi powiedzieć, gdzie ty jesteś?
Nie mogę powiedzieć, gdzie ja jestem.
No powiedz mi, gdzie jesteś. No ja nikogo nie widzę oprócz tego gościa, co tylko mnie troluje i mówi hi, hi, hi.
To źle patrzysz po prostu i dlatego nie widzisz nikogo więcej.
A ty widzisz? No bo w sumie masz na nich widok, no to...
No, ja widzę, widzę.
No bo masz na, masz na nich widok.
Nie, widzę jak ci ucieka jeden.
O, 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 ja też go widzę!
<laughs>
<laughs> Dobrze! Jesteś mój! Jesteś mój!
No, powodzenia ci życzę, masz jeszcze minutkę.
Dobra, Maciek, zejdź do mnie, proszę.
Nie.
No weź no, nie bądź taki!
Nie. Będę taki, bo nie zajdę.
Czy jesteś u góry?
Właśnie, no właśnie nie powiem ci gdzie, no ten, będę cię po zimno ci mówił. O, tu ci wystrzeliło.
Na górę. <laughs> I teraz mogę wejść do tego do automata. Już wiem jak.
Jakiego automata?
No dobra, nie ma go tutaj, bo już se poszedł.
A gdzie ty jesteś? Bo cię zgubiłem.
<laughs>
Ty gdzieś się teleportowałaś gdzieś.
Ja jestem... Tak, fajne miejsce.
Gdzie ty się teleportowałaś, ja się pytam.
Gdzie ty?
A na samą górę, dobra, na suficie jesteś, ale to bez sensu. Zimno.
To jest jakiś magazyn jeszcze.
A tu jestem! Byłaś cały czas koło mnie, to, to drzwi, za drzwi wyjdź z powrotem do automatów.
No nie, no, no nie wierzę. No nie wierzę, byłeś naprawdę tak obok. Ja nie wiedziałam, że za te drzwi można wejść, a oni wszyscy się za tymi drzwiami chowali.
Ta la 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 la, ta la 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 la.
Ej, wiesz, że tutaj nie można oddalić tej kamery za bardzo?
A i bardzo dobrze.
A nie, a nie, dobra, udało mi się zrobić.
Nie znajdziesz mnie, gdy po ziemi będę krążyć.
Czekaj. Idealnie, dobra, wiem, gdzie wchodzicie. Gdzie jest Maciek?
Gdzie ja wchodzę?
Na łóżko piętrowe u góry.
No gdzie? A ty cwaniaro, ona nas widzi! Uciekajcie! Ona, ona oszukuje!
Widzę raz, dwa, trzy. Trzech pobiegło tam, okej. Czterech tam pobiegło, dobra. Nie schował się, ten ginie.
A, a, a kto się schował, ten nie ginie.
Dokładnie. <laughs> A jak po tej drabinie wejść?
Gdzie tam biegniesz? Ło, nie umiem wchodzić po drabinie.
No bo ta drabina była dziwna. <laughs>
To, to na pewno.
O, a co to za półeczka? Dobra, bardzo fajna.
Nie złapiesz nas, gdy my biegamy tu i tam. <laughs>
Na pewno się schowałeś w jakimś głupim miejscu. Ej, w poduszkę można wejść. Ej, w poduszce jest teleport, lol.
Uuu, poduszkę. Uuu.
Ale bajera. <laughs> Ma?
I zeskoczył ci na dół, zeskoczył ci na dół. O kurcze!
<laughs> Nie widziałam cię!
No wiem, bo ty jesteś ślepa, no nie. Ja widziałem, że ona się zatrzymała i mówię, nie ruszę się specjalnie, to ona nawet mnie nie zobaczy, nie?
<laughs>
I, i fartownie mnie złapała.
No, to było dobre.
A, a cztery osoby inne zeskoczyły na dół, a ten taboret nawet tego nie widział.
<laughs> Nie no, widziałam jedną osobę na dół, ale chciałam, chciałam tam...
Nie, o, Ola, o, nie wierzę w ciebie, nie?
<laughs> Dobre to było, Maciek.
No, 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 no.
Ale powiem ci, odegrałam się na tobie za poprzednią rozgrywkę, że nie chciałeś mi dać wygrać, więc masz teraz za swoje.
Nie ma opcji takiej.
Masz za swoje! Wygrałam, jestem lepszym tym szukakiem jak ty. W ogóle, bo, ej, w ogóle jest takie słowo szukak?
No, no, no.
Czy nie ma? Powiedz mi.
Że co?
Jest takie słowo jak szukak?
Szukacz.
Szukak, nie szukacz, szukak.
Nie ma, szukaki nie ma.
Szukaki? A były takie chipsy szuk- szakalaka.
Nie, Rusia, ty naprawdę, ty, ty, ty rozejrzyj się, okulary wymień.
Mm. Bo no chyba by się przydało. No tak jesteś taki cwany, to mi pomóż.
No ja już znalazłem nawet z twojej kamery, bo sprawdzałem, czy widać, nie? No widać, widać, ewidentnie widać.
No tam, daleko, a ty myślisz, że ja wiem jak tam dojść?
Ja, tam daleko, tylko widzi tylko daleko, nic.
No i tego na kanapie.
No to i co, i się zastanawiasz?
No, no to, to tyle to widzę, no tyle to ja widzę, Maciek.
Przecież widać, że jump pad jest z tyłu za tobą. No to, no to twoim zadaniem jest łapać, a nie dawać uciekać.
A i on teraz zeskoczy.
No to, ale kombinuj.
O. <laughs> Złapałam go, ale fajnie.
No, a teraz jak na tą szafkę tam polecieć, no? No musisz na lewo do góry na podusie.
Aż tak nie dolecę, Maciek. Zobacz, ona tak malutko skacze.
Nie, to nie skumała.
No nie skumałam, nie wiem o co ci chodzi, człowieku.
Ja, ja do niej siły nie mam, nie. Widzowie, powiedzcie jej, że chodziło o podrabinie do góry.
Nie wiem o co ci chodzi. Nie wiem o co ci chodzi.
Zobaczyć tą szafkę na przykład, bo bym zobaczył tą szafkę na dzień dobry. Nie, no.
<laughs> Ja, no Maciek.
Tutaj nie ma, nie, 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 nie.
Maciek, przestań, ty się skup, żeby mi pomóc, a nie dekoncentrować mnie. Ty, ty im pomag...
Byłaś przy szafce, dlaczego do szafki nie wlazłaś i nie zobaczyłaś? Nie, nie, nie o tej szafce mówię.
Patrz! A tu jest drabina.
No i co?
Może tutaj też można coś znaleźć. I jest teleport, widzisz? A, do góry teleport.
No do czego? Do niczego.
Nie, jeszcze nie wiem do czego.
Jeszcze dalej, ostatnie pięćdziesiąt sekund. I biegnie ci jeden na dole.
No tego widziałam! Złapię go! Biegu, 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 biegu.
To ciekawe, zobaczymy, czy złapiesz.
<laughs> No, no, no. Tadu, co? I co? I co? Złapałam go! Złapałam go, Maciek!
No super, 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 super.
No i co? Co ty myślałeś, że go nie złapię? Myślałeś, że go nie złapię?
trzydzieści sekund.
No i dobra! I tak pobiłam swój rekord w poprzedniej rozgrywce.
No.
O, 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 patrz, tu jest dwóch! Albo jeden.
Terererere, tererere, tererere.
Eh. No i co z tego? I tak jest dobrze, pobijam swój rekord życiowy w szukaniu. A ty myślisz, że co?
Mhm.
Że taki mądry jesteś, bo co, bo cię złapałam?